Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku na kanale O Biznesie. Dzisiaj moim gościem jest Rafał Baniak, prezes Organizacji Pracodawcy Rzeczypospolitej Polskiej, zrzeszającej 18 tysięcy pracodawców zatrudniających ponad 5 milionów osób. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Rafał, spotykamy się w dosyć trudnych okolicznościach. Na Ukrainie trwa wojna. Rosja najechała kraj. Walki się toczą. Potrzebna jest też pomoc humanitarna. Oczywiście wy to robicie, o czym też pewnie porozmawiamy później, ale chciałbym, abyśmy dzisiaj porozmawiali o tym, co dla ciebie ta sytuacja oznacza dla polskiej gospodarki. Jak polskie firmy będą się mogły odnaleźć w tej nowej rzeczywistości? Co zyska, co straci?
Polska jako państwo, ale też Polska jako polski biznes staje przed potężnym wyzwaniem. Tak? Musimy się do tej sytuacji dostosować, na nią na bieżąco reagować. Nie jest tajemnicą, że na polskim rynku według różnych szacunków pracuje blisko 2 miliony pracowników z Ukrainy. I nie jest tajemnicą, że znakomita liczba z tych 2 milionów na Ukrainę wróci. Mówię zwłaszcza o mężczyznach, którzy będą wracać, żeby bronić swojego kraju przed agresorem. To oczywiście implikuje określone skutki, podobnie jak to, że do Polski przybywa fala uchodźców wojennych. Tu z kolei mamy do czynienia głównie z kobietami z dziećmi, czyli nie możemy mówić o takiej naturalnej zastępowalności pracowników, którzy rotując będą wypełniać te potrzeby polskiego rynku pracy.
Widzisz, że jakby te kobiety, jakby one będą miały łatwość znalezienia pracy w Polsce? No jednak rynek bezrobocia jest bardzo niskie i jest duża chłonność na tych pracowników. Czy zgodziłbyś się ze stwierdzeniem, że w krótkim terminie ok, możemy, jakby Polska straci właśnie branżę jak budownictwo, magazyny, rolnictwo, ale w długim terminie ten jakby liczba uchodźców wpłynie pozytywnie na rynek pracy?
Znaczy już dzisiaj według badań, jakie prowadzimy wśród naszych członków, a przypomnę, że od razu, kiedy wystąpiły działania wojenne na Ukrainie, zwróciliśmy się do naszych członków o informacje o wakatach w ich firmach, o miejscach, gdzie możemy szukać pracy, zatrudnienia dla Ukraińców, zwłaszcza Ukrainek w tym szczególnym okresie. Mamy informację zwrotną o poszczególnych konkretnych miejscach pracy, gdzie możemy zatrudniać właśnie Ukrainki, ale też bazujemy na tej informacji, którą mamy na podstawie dostępnych badań GUS-u. I przypomnę, że niedostatek polskiego rynku pracy polega na braku na takie zawody jak pielęgniarze, pielęgniarki, sekretarki, pracownicy obsługi biurowej, kucharki, kelnerzy, kelnerki, fryzjerki, więc tych zawodów, gdzie mamy braki, jest bardzo dużo. Szacujemy, że zapotrzebowanie na tego typu miejsca pracy to jest około 100 tysięcy lub więcej na dzisiaj. Więc jeżeli chodzi o tą pierwszą falę uchodźców wojennych, nie martwiłbym się, jeżeli chodzi o zagospodarowanie trwałe tych nowych pracowników, pracownic. Oczywiście pozostaje problem zapewnienia takiej opieki potrzeb codziennych dla tych ludzi. Tu jest jakby rola państwa, czyli począwszy od ułatwień w zatrudnieniu, skończywszy na właśnie warunkach bytowych dla nowych osób przebywających w Polsce. Tu włączając się, jesteśmy gotowi do szybkiego przeprocedowania odpowiednich aktów prawnych, ale też fizycznego poszukiwania pomocy w tym obszarze dla pracowników. Tym niemniej widzimy konieczność zmian regulacyjnych, jeżeli chodzi o dostęp do edukacji, o dostęp do służby zdrowia, żeby to działo się bardzo szybko, możliwie z automatu. Tak? Te dzieci, które przyjadą z matkami, muszą mieć opiekę żłobkową, przedszkolną, szkolną. Ja wiem, że to się dzieje, szereg wyzwań, to się dzieje dzisiaj przy współpracy z samorządami, te miejsca są szukane, jakby te dzieci są przyjmowane do szkół, natomiast żeby to się działo systemowo, oczywiście wymaga to zmian prawnych i tutaj jesteśmy gotowi jako organizacja, nasi eksperci do szybkiego procedowania.
Szereg wyzwań.
Także jak mówię, jest dostępnych dzisiaj na rynku pracy ponad 100 tysięcy miejsc pracy. Takie mamy informacje od naszych członków, takie mamy informacje z rynku, że to możemy dość szybko zaprezentować, przedstawić. Natomiast długofalowo oczywiście należy upatrywać w tym szansę, zwłaszcza jeżeli popatrzymy na nasz problem demograficzny całej Europy, ale w tym Polski, gdzie mówimy o społeczeństwie, które się starzeje, więc dzięki temu, że te osoby będą do Polski przybywać, znaczna część może zostać w Polsce na dłużej, więc trzeba zapewnić im takie warunki do pełnej asymilacji, do tego, żeby oni chcieli na trwale zostać w Polsce i żeby tutaj czuli się dobrze, tak? Oczywiście nie dyskredytując działań wojennych i jakby mając cały czas na uwadze i wspierając działania naszych przyjaciół z Ukrainy.
Polska jakby Polityka Polski względem Rosji była już od dłuższego czasu bardziej zdecydowana niż kraje Zachodu. Widzieliśmy te zagrożenia, chociażby związane z Nord Stream 2, z budową Nord Stream 2. I przez to jakby te kontakty biznesowe z Rosją były trochę mniejsze. Zgodziłbyś się ze stwierdzeniem, że dzisiaj polskie przedsiębiorstwa są lepiej przygotowane na właśnie nową rzeczywistość niż w krajach Zachodu?
Mam wrażenie, że tak. No, tych aktywności polsko-rosyjskich, gospodarczych, zwłaszcza po stronie sektora prywatnego, nie było jakoś bardzo dużo, więc bazując na tej informacji, rzeczywiście jesteśmy dość odporni w sposób bezpośredni na takie zerwanie więzów. Oczywiście są podmioty, które ucierpią, tak? No, można wymieniać poszczególne branże, jak branża drzewna, banki, branża budowlana, to są sektory, które będą dotknięte bardzo mocno.
Tak, oczywiście.
Natomiast względnie umiarkowanie jesteśmy na to odporni, do tego przygotowani. Oczywiście cieszy nas to, że udaje się niektóre projekty wygaszać, jak w naszej opinii szkodliwy Nord Stream 2 i tu jesteśmy jakby po stronie rządu, że tego typu projekty nie powinny być realizowane ponad naszymi głowami. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, powinniśmy w sposób absolutny partycypować w tym, co dzieje się, przynajmniej jeżeli chodzi o oddziaływanie na polską gospodarkę, na polską energetykę. Natomiast, tak jak mówię, to co bardzo istotne, to żeby umieć na tą sytuację w sposób dynamiczny zareagować i dlatego w dniu wczorajszym wystąpiłem do premiera o uruchomienie prac nad ustawą, my ją nazwaliśmy ustawę o solidarności i pakiecie działań antykryzysowych, bo bez wątpienia mamy do czynienia z kryzysem, albo za chwilę będziemy mieli bardzo poważnym kryzysem, takim ludzkim, humanitarnym, ale też dotknięte będą poszczególne branże polskiej gospodarki. Więc z jednej strony potrzebna jest ustawa, która osłoni przybywających do Polski Ukraińców, Ukrainki, a z drugiej strony da tarczę dla polskiego biznesu, który będzie dotknięty z jednej strony, a z drugiej strony ułatwi dostęp do przybywających na rynek pracy obywateli Ukrainy. Oczywiście kwestie bezpieczeństwa i tego typu działań mogą być elementem tej ustawy, ale to już jest jakby domena państwa. Tutaj nie zamierzamy w sposób aktywny ingerować. To, co dla nas jest istotne, opieka humanitarna plus ułatwienia, zdjęcie tego gorsetu na ten czas, mam nadzieję przejściowy, jak najkrótszy dla polskiego biznesu, żeby mógł się dopasować do zmieniającej się sytuacji.
A czy widzisz na przykład takie zagrożenie? Oczywiście nie wiem jeszcze, jak się rozstrzygnie wojna na Ukrainie, ale że na przykład zakładając ten niekorzystny scenariusz, oczywiście wszyscy mamy nadzieję, że Ukraina przeciwstawi się Rosji, ale że gdyby jednak się to nie udało i Polska byłaby tym krajem na pierwszej linii frontu, mogłoby to mieć niekorzystne konotacje związane z tym, że na przykład Polska będzie postrzegana jako kraj większego ryzyka i tej linii granicznej z Rosją?
No, cały czas się opieramy na gwarancjach bezpieczeństwa, jakie daje nam udział w sojuszach, mówię o Unii Europejskiej, mówię o NATO, więc to jest jakby fundament naszego bezpieczeństwa i na tym musimy bazować. Trzymamy się założenia, że ten konflikt, jeśli chodzi o działania zbrojne, nie przeleje się na naszą część granicy i dzisiaj nie dostrzegamy jakichś ruchów po stronie biznesu, po stronie inwestorów zagranicznych, żeby ktoś rozważał jakąś eksodus czy ucieczkę z Polski. Oczywiście ta sytuacja powoduje, tak jak powiedziałem wcześniej, spowolnienie lub zatrzymanie niektórych procesów inwestycyjnych, niektórych planów rozwojowych i co do tego trzeba mieć świadomość. To myślę, że nie dotyczy tylko Polski, ale szerzej całej Europy. Oczywiście krajów bliższych konfliktowi. Tutaj będzie tego więcej, jeżeli chodzi o takie dłuższe chwile do przemyślenia czy decyzje, które są albo będą podejmowane, jeśli chodzi o zaniechanie planów rozwojowych. Natomiast to jest problem europejski, nie tylko polski. Jeżeli miałoby się stać najgorsze z naszej perspektywy, czyli jakieś elementy bezpośredniego oddziaływania tego konfliktu na teren Polski, no to tak jak mówię, dotyczy to nie tylko Polski, ale i innych państw, które są wspólnie z nami w poszczególnych sojuszach.
Rafał, a jeszcze, bo prawdopodobniej wojna wywoła wzrost cen wielu surowców. Też Ukraina, jak i Rosja dostarczają wiele stali, żelaza, są głównymi producentami pszenicy. Jak to postrzegasz? Jak te zagadnienia zmienią polski biznes? Kto jest beneficjentem tej sytuacji? Kto straci?
Znaczy myślę, że ciężko szukać beneficjentów. Tu większość jakby ludzi i firm zostanie dotkniętych tymi zjawiskami, tak? Jeżeli chodzi o konsumentów, no to w sposób oczywisty to się przełoży albo dołoży do galopująco rosnących cen energii, do bardzo wysokiej inflacji. W tych warunkach inflacja może być jeszcze wyższa niż zakładana czy oczekiwana.
Jaką inflację w ogóle macie jakąś przewidywania? Gdybyś miał powiedzieć, to będzie 20%, 15%?
Nie chcę absolutnie w tej chwili jakby strzelać, jaki to może być poziom, natomiast to, co zakładaliśmy, czyli poziom 10%, który by mógł towarzyszyć polskiej gospodarce w warunkach pokoju, w warunkach normalnej sytuacji społeczno-gospodarczej, dzisiaj uważamy, że to absolutnie zostanie przekroczone i nie wiem, na jakim poziomie się zatrzyma. Myślę, że poziom 15% jest absolutnie w naszym zasięgu i to jest niezwykle bolesne dla gospodarki, ale też dla pojedynczych konsumentów.
Realnie.
No, zwłaszcza jeżeli chodzi o przewidywalność, kontraktowanie, wykonawstwo zleceń. Dlatego mówię o konieczności takiej szybkiej ustawy, która te kwestie ureguluje, chociażby prostsza możliwość renegocjowania zawartych kontraktów sektora prywatnego z sektorem publicznym, ale nie tylko, również pomiędzy firmami sektora prywatnego, żeby można było mimo zawartych umów w sposób systemowy szukać rozwiązań, które pozwoliłyby parametry kontraktów zmieniać. To jest niezwykle potrzebne i sugeruję i apeluję o to, żeby z tym nie czekać.
A jak na przykład widzisz zmiany związane z jakby chęcią odcięcia się Europy od rosyjskich surowców, od gazu, od ropy naftowej? Czy widzisz na przykład tutaj wydłużenie żywotności elektrowni węglowych, większą zgodę na atom w Europie?
Tutaj musimy myśleć wspólnie z naszymi partnerami w Unii Europejskiej. Oczywiście ta sytuacja stwarza nową przestrzeń do zmian polityk krajowych i polityki wspólnotowej. No, wystarczy spojrzeć na Niemcy, które de facto zrezygnowały z źródeł energii pochodzących z atomu. Dzisiaj mówi się już w sposób otwarty o powrocie do tych źródeł pozyskiwania energii. Podobnie jeżeli chodzi o nas, również powinniśmy za tym trendem nadążać i szukać jeszcze mocniej niż do tej pory dywersyfikacji. Jeżeli chodzi o sam przemysł wydobywczy, jeżeli chodzi o węgiel, no to przecież nie jest tak, że nasze kopalnie czy nasze elektrownie przestawiają się z dnia na dzień. Mamy Zapewnione okresy na odchodzenie od węgla, więc dzisiaj nie jest może najlepszy moment, żeby mówić o jeszcze większym wydłużaniu tych okresów. Natomiast mamy świadomość tego, że musimy reagować elastycznie, a przede wszystkim musimy wspólnie z naszymi partnerami na bieżąco uczestniczyć w dialogu w ramach Unii Europejskiej.
Rafał, a jak widzisz sytuację w polskich nieruchomościach? Co ten napływ dużej liczby uchodźców, prawdopodobnie jeszcze większej, może zmienić na tym rynku?
No, należy spodziewać się średniookresowo pozytywnych efektów szoku w postaci zwiększonego popytu na mieszkania, no ale to dopiero pieśń przyszłości, tak? Bo nie możemy mówić, że dzisiaj ludzie, którzy, pamiętajmy o tym, nie przyjeżdżają dobrowolnie, tylko uciekają, szukając bezpieczeństwa. To nie jest dzisiaj ich jakby pierwsze zajęcie, żeby szukać możliwości zakupu nieruchomości w Polsce.
Czyli
Na ten efekt trzeba poczekać. Natomiast rzeczywiście tego efektu się należy spodziewać. Jeżeli część ludności dzisiaj, którą musimy nazywać uchodźcami wojennymi, w Polsce na dłużej czy trwale pozostanie, oczywiście no, siłą rzeczy będzie to miało pozytywny impact, jeżeli chodzi o rynek nieruchomości w postaci zwiększonego popytu, co dla branży budowlanej, dla branży deweloperskiej będzie oznaczało okres wzrostu, ale nie chciałbym dzisiaj o tym mówić, ponieważ, tak jak mówię, to nie wiemy, co się wydarzy i pamiętajmy, że to nie są ludzie, którzy przyjechali dzisiaj do Polski inwestować, tylko przyjechali do Polski szukać schronienia.
nie wiadomo, co się wydarzy jeszcze, prawda? Przeżyć, po prostu przeżyć.
Po prostu przeżyć.
A wy jako cała organizacja oczywiście też Ukraińcom bardzo pomagacie tutaj przeżyć i zadbać o te ich warunki. To byś mógł po prostu w kilku zdaniach opowiedzieć o tym, jakie inicjatywy podejmujecie.
No, taką pierwszą inicjatywą, którą uruchomiliśmy jakby bezpośrednio w momencie agresji, czy tuż po pierwszych informacjach na temat tego, co się wydarzyło, no nie trudno było przewidzieć konsekwencje, więc oczywiście znamy potrzeby Ukraińców i wiemy, że potrzeby są de facto dzisiaj niczym nieograniczone, dlatego podobnie jak wszyscy w tym duchu właśnie solidarności włączyliśmy się w szereg działań. Uruchomiliśmy wspólnie, i to jest bardzo ważne i to chcę podkreślić, z innymi organizacjami, przede wszystkim Corporate Connection, BNI, dołączyła do nas Polska Rada Biznesu, specjalne rachunki kont zarówno w polskich złotych, jak i w euro, gdzie zbieramy pieniądze od przedsiębiorców. Ta akcja trwa, dzieje się. No, przypomnę, że jesteśmy de facto w czwartym dniu zbiórki, mamy blisko 1,5 miliona złotych już zebranych, ale nie tylko w pieniądzach rzecz. Poprzez naszych członków, networking w naszej organizacji, ale też networking połączony z networkiem organizacji zaprzyjaźnionych, jak wspomniany Corporate Connection. Na poszczególnych grupach, na komunikatorach jesteśmy w takim bieżącym, roboczym kontakcie i staramy się bardzo szybko reagować, udzielać sobie informacji, ale też świadczyć taką realną pomoc rzeczową. Na przykład dzięki temu działaniu udało się zakupić łóżka polowe i materace do szybkiego rozkładania do udostępnionych kamienic w Krakowie. Udało się przygotować budynek w Opolu na kilkadziesiąt osób. We Wrocławiu zorganizowaliśmy poprzez naszych przyjaciół bazę noclegową dla rodzin, w tym dla 66-osobowej grupy dzieci. Zbieramy poprzez naszych członków, nasze firmy odzież, na którą jest zgłaszane zapotrzebowanie. Na bieżąco wyposażamy miejsca noclegowe,
Mhm.
dostarczamy środki spożywcze, środki higieniczne. Dzięki kooperacji z Krukiem S.A. udało się ewakuować dom dziecka z Ukrainy, to jest 50 dzieci plus opiekunowie. Staramy się wspierać zajęcia dla dzieci z odpowiednim wsparciem psychologicznym.
Więc jednym słowem jest bardzo dużo tych inicjatyw, tak?
Realizujemy
Które
indywidualne potrzeby, które jakby do nas docierają. Próbujemy te sygnały rozpowszechniać wśród naszych członków i szukać takiej jakby bieżącej odpowiedzi, tak? Ktoś potrzebuje określony sprzęt, pytamy się, kto to ma, kto może dostarczyć, kto może wesprzeć zakup tych środków. Więc tak mówię, to się już dzisiaj dzieje i jakby tych inicjatyw jest z każdego dnia, z każdym dniem coraz więcej i zakładamy, że ta akcja nie może się wypalić w pierwszych dniach. Naszą rolą będzie to,
długofalowo pomaga po prostu.
żeby to były działania długofalowe, a nie zaprzestały się na kilku dniach. Żeby wyraźnie podkreślić, nie chodzi o działanie na pokaz, ale takie realne włączenie polskich firm, naszych przyjaciół w te działania. I bardzo cieszy nas bardzo szeroki, bardzo szeroki odzew ze strony przedsiębiorców.
No cóż, Rafał, to żeby jeszcze bardziej udało wam się więcej pomagać, ale też może żeby po prostu ta pomoc już nie była potrzebna, bo wszystko wróci do normy. Tego życzyłbym Nam obu, ale i wszystkim ludziom zarówno w Ukrainie, w Polsce, jak i w Rosji i na całym świecie.
Tu niestety nie ma happy endu, to nie jest film, to jest wojna, natomiast naszą rolą, twoją, moją i wszystkich przyjaciół jest to, żeby możliwie zamortyzować skutki tego, co się wydarzyło, tego, co się dzisiaj dzieje.
Dokładnie. Dziękuję serdecznie za obecność, za podzielenie się swoją wiedzą i spostrzeżeniami na rynek i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.